Witam wszystkich. Święta, nie święta, latać muszą. Puściłem przedwczoraj chyba, przedwczoraj, no tego, tą wyszwanczkę yy, kawową. Nie wiem, gdzieś poleciała, nie chcę jej absolutnie. No to taki nielot, że, że pierwsze co, to szukało gdzieś, żeby od razu usiąść. Przelatywała nad gołębnikiem. W ogóle nie umiała nawet machać skrzydłami. Nie wiem, tam kolega mi ją znalazł, ale no ale bez przesady. Ja to jakoś musi latać. Tu zgoniłem. Zgoniłem. Jakiś jasny wczoraj był. Perłowy był wczoraj do późna wieczorem. Perłowy siedział, ładny perłowy. No ale siedział, siedział, nie chciał wlecieć i zerwał się już szarówką taką i, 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 i odleciał. No ale to tak jest właśnie. Dzisiaj słońce, pochmurnie trochę. No ale zaraz chwilę pokażę coś. Te jeszcze latają, bo się rozlatały. Już tak od rana latają, bo troszkę im tutaj e, e, taki przegląd robiłem. Dobra, na razie pauzę. Witam po pauzie. Chcę pokazać. No w końcu berliny mi się zaparzyły tu na dobre. Tu jest samiec, samica gdzieś tam z tyłu. Yy. Zaparzyły się, później się rozparzyły. Yy. I, i tak, a nie chcę, żeby się z czym innym parzyły. Już wypuszczałem, ale no kurde, no rozparzały mi się, a nie chcę, żeby ona mi do ciemnego szła. I musiałem je tu zamknąć do Budapesztów. No niech siedzą tutaj. Na razie. Siedzą tu Budapeszty. Tu jeszcze są.
Nie, muszę oddzielić te samce od samic, bo to widzę już, już, już tak się w pary biorą po swojemu, a muszę je tak podobierać. Ściemniały fajnie. Te dwa młode z listopada przeżyły, kurde. Takie jasne są. Drugi gdzieś tam jest. Gdzie ten drugi? No tak to no całkiem, całkiem takie. Na razie pauzę, bo on tam pod kratę wyszły. Siedzą, trochę wyszło pod kratę. Muszę te jasne takie poddzielać. Gdzie jest drugi młody ten? Nie widzę go. Nie mogłem tych berlinów zaparzyć. No mówię, no kurde. Ale się zaparzyły w końcu. Tu siedzą. Niektóre są, to mają trochę białego w ogonach, ale dużo jest takich przeplatańców w ogonie. Ten taki. No, samica idzie w parę znowu. Zaraz pójdzie do tamtego. Chyba że ona tam samca. Tak, do tamtego samca tam grucha. Te białe takie mieszańce muszę poodkładać, to całkiem. To tam z Budapesztymi i z, z murzynami latały i, i tu się z powrotem pchają. A tu jest drugi młody, dobra, tu widzę go. Tu jest jeden, tu jest drugi.
No, berliny się gonią. O, proszę. Ale kurde, no takie uparty. Ona szła do, do ciemnego. On młody samczyk, ale już, już ją fajnie się z nią parzył. Już widziałem, że są razem. No ale nie mogę z murzynami ich tam na razie trzymać. Muszą tu posiedzieć trochę. Mam kilka tych pantoszy, takich ciemnych, tam doradźcie mi je parzyć. One są takie aż szymelki. Mam chyba ze cztery takie. Je parzyć razem, czy z tymi kończatymi. Nie wiem, czy osobno jakieś. One są ciemne takie. Nie mam pojęcia w ogóle. Nie, parę, parę to fajnych gołąbków. To widzę, że parę jest fajnych. Młodziak. No jak ją pilnuje. Młody jak grucha. Nie wiem, czy, czy już jak taka pogoda będzie, czy czasem im tych, tych cel nie otwierać tutaj już i miski nie wsadzać. Wrzucę trochę słomy może. Tak. Czy czekać jeszcze do końca stycznia może. Bo tu niektórzy już piszą, że koniec stycznia dają już yy, yy, Budapesztom siedzieć. No pewnie jak ktoś ma w, gdzieś na stryżku w ciepłym, no to może i tak.
Jak oni jak sobie latają. Nie, fajnie, fajnie. Fajnie pilnują się i to jest ważne. Wesoły samczyk. Fajna parka. Pozdrawiam kolegę. Zobaczymy, czy coś uchowam po tych Berlinach. Juchają, dużo samczyków jest, widzę, tych, tych, yy, tych kolczatych. Dobra, to na tyle. No widzę, tam już pary się biorą już. Słuchajcie, następny film yy, pokażę wam już perłowe. Także jak, jak co roku na święta pokażę wam coś ekstra. Także yy, wszystkiego dobrego, trzymajcie się.